Oxlajuj K'at, czyli trzynaście kat. Kat to sieć, to ziarno wpuszczone w sieć na przyszły użytek, to obfitość, to plony, które zbieramy w sieciach. Sieci, w które też się można wplątać, może być za dużo obfitości. Dzisiaj jest ten dzień, to zwróć uwagę, w które konflikty, sytuacje się wplątujesz. To jest dzień na rozwikłanie pewnych więzów, pewnych sytuacji przeszłości, bo trzynaście dzisiaj mówi o przodkach, o energii przeszłości. Mówi też trzynaście o horyzoncie widzenia po prostu z szerszej perspektywy. To jest bardzo duchowy ton. Ten dzień jest na to, żebyśmy wyrazili też wdzięczność za wszelką obfitość, która spłynęła do nas z, e, od naszych przodków, ale też obciążenia, pewne przekonania, które wraz z nimi idą. Więc jest to dzień na to, żeby rozwiązać, rozwikłać te różne sytuacje, które nas obciążają i żyć z obfitością i radością.